Dzisiaj zabieram Was w podróż do fascynującego świata słowiańskiej mitologii. Przedstawiam Wam Peruna, najwyższego boga tego panteonu, władającego niebem, grzmotami, błyskawicami, burzami, deszczem i wieloma innymi potężnymi siłami. Jego imponujące atrybuty obejmują ogień, majestatyczne góry, wietrzne wichry, tęcze i królewskiego orła, który krąży na niebie. Przed nim rozciąga się sklepienie niebieskie, będące symbolem potęgi i niezmierzonej mocy. Towarzyszą mu konie i wspaniałe wozy, a w jego dłoniach spoczywa broń, topór i strzała. Początkowo kojarzony z bronią wykonaną z kamienia, by później unieść się ku niebu jako władca kowali i twórca oręża z metalu. Przygotujcie się na niezwykłą podróż przez legendy i mitologię, gdzie spotkamy bogów i odkryjemy tajemnice starożytnych wierzeń. Zapraszam Was do odkrycia tajemnic Peruna i jego niezwykłej potęgi. Kiedyś w odległych czasach słowiańskiej mitologii świat przedstawiano jako święte drzewo, dąb o wielkim znaczeniu. Jego korzenie sięgały zaświatów, krainy zmarłych, a gałęzie i pień symbolizowały żywy świat niebios i śmiertelników. Perun był władcą świata żywego, nieba i ziemi. Jego potęgę i wielkość symbolizował orzeł, który dumnie zasiadał na szczycie najwyższej gałęzi świętego drzewa, czuwając nad całą krainą. Jednak w głębi korzeni drzewa krył się przeciwnik Peruna, Weles, wodny bóg zaświatów, którego symbolem był wąż lub niekiedy smok. Nieustannie wchodził w przeróżne spory i konflikty z Perunem, wychodząc z mokrego podziemia do suchych ziem swego rywala. Kradł mu bydło, dzieci, a nawet żonę Peruna, co wywoływało gniew Boga. Perun ruszał w pościg za Welesem, atakując go gromami i błyskawicami z nieba. Weles jednak potrafił się przemieniać we wszelakie znane zwierzęta, a także ukrywał się za drzewami, domami lub ludźmi, aby uciec przed gniewem Peruna. Walka między Perunem a Welesem trwała przez wieki, a każda błyskawica, która uderzała w ziemię, świadczyła o tym, że w tym miejscu ukrywa się Weles. Ostatecznie Perun zdołał pokonać Welesa i przywrócić porządek w świecie. Dumnie wrócił na szczyt drzewa świata i triumfalnie oznajmił Welesowi, że jego miejsce jest w korzeniach, w zaświatach.
Dla Słowian ta historia była niezwykle istotna. Symbolika najwyższego niebiańskiego boga, który walczył ze swoim przeciwnikiem przez burze i grzmoty, odzwierciedlała ich głęboko zakorzenione wierzenia. Perun został wspomniany już w VI wieku przez Prokopiusza, wschodniorzymskiego historyka. W zapiskach południowo-słowiańskiego plemienia, które przetrwały do naszych czasów, wspomina się o jednym bogu, twórcy błyskawic, który panuje nad wszystkim. Ofiary w postaci byków i innych zwierząt składane są właśnie jemu. Choć w tych zapiskach imię Boga nie jest wymienione bezpośrednio, badania z XX wieku jednoznacznie potwierdzają, że jest nim Perun. Nawet dzisiaj słowo Perun w wielu językach słowiańskich oznacza grzmot lub piorun. To niezaprzeczalne świadectwo niezwykłej potęgi i wpływu, jakie Perun wywarł na wierzeniach Słowian. Kiedy sięgamy do kronik Nestora, odkrywamy fascynujące wydarzenia z dawnych czasów. W roku 907 naszej ery książę Oleg nawiązał pokojowy traktat z cesarstwem bizantyńskim. Jednak przed złożeniem przysięgi Oleg poprowadził swoich ludzi do świątyń. Tam, przy swoim mieczu i przedstawieniu swojego boga Peruna oraz boga bydła Wołosa, przysiągł, potwierdzając w ten sposób traktat. Podobną ceremonię przeprowadził książę Igor w 945 roku. Gdy w 980 roku Włodzimierz Wielki objął tron Kijowa, postawił przed swoim pałacem posągi pięciu pogańskich bogów, z których najważniejszym był Perun. Jego posąg miał srebrną głowę i złote wąsy. Jednak po chrystianizacji Rusi Kijowskiej te pogańskie świątynie zostały zamienione w klasztory. Ciekawym zbiegiem okoliczności jest to, że klasztor ten nadal nosił nazwę Peruna. To niezwykłe miejsce, które przypomina o dawnych wierzeniach i wpływie, jaki Perun miał na historię tych ziem. W starożytnych słowiańskich tradycjach ukryte są tajemnice, które splatają się z wierzeniami innych europejskich narodów. Przykładem są deszczowe rytuały Perperuny i Dodoli, które przetrwały do dziś. Te obrzędy są związane z parą Perun-Perperuna, panem i panią grzmotu. Nie tylko południowi Słowianie, ale także sąsiedzi, tacy jak Albańczycy czy Grecy, mają podobne tradycje. Podobne zwyczaje można odnaleźć u Germanów, Litwinów oraz w wedyjskich hymnach poświęconych Parianie. To wspólne elementy, które odzwierciedlają dawne więzi między kulturami i wskazują na wspólne korzenie ludzkości. Artefakty i tradycje świadczą o obecności kultu Peruna wśród wszystkich słowiańskich, bałtyckich i fińskich ludów. Perun był także związany z archaiczną formą astronomii. Gwiazda polarna była nazywana okiem Peruna. W zamierzchłych czasach różne słowiańskie plemiona miały swoje własne wyobrażenie o bogach, ale istnieje powszechne przekonanie, że Perun zajmował wśród nich najwyższe miejsce. Jego boską potęgę czcili prawie wszyscy Słowianie, zwłaszcza pod koniec ery pogańskiej. Początkowo najwyższym bogiem był Rod, ale nie jest jasne, jak i dlaczego jego miejsce w hierarchii bóstw zmieniło się na rzecz kultu Peruna. Inni Słowianie uważali też Swaroga jako najwyższe bóstwo. Tajemnica tej ewolucji wciąż pozostaje przed nami ukryta, ale jedno jest pewne. Perun wzbudzał największy szacunek i czcił go każdy Słowianin.